Słowa Ewangelii według świętego Jana. Gdy Jezus zmartwychwstał, ukazał się uczniom nad jeziorem Genezaret. Piotr, obróciwszy się, zobaczył idącego za sobą ucznia, którego Jezus miłował, a który to w czasie uczty spoczywał na piersi Jezusa i powiedział: Panie, któż jest ten, który Cię zdradzi? Gdy więc go Piotr ujrzał, rzekł do Jezusa: Panie, a co z tym będzie? Odpowiedział mu Jezus: Jeżeli chcę, aby pozostał, aż przyjdę, to cóż tobie do tego? Ty pójdź za mną. Rozeszła się wśród braci wieść, że ów uczeń nie umrze. Ale Jezus nie powiedział mu, że nie umrze. Ale jeśli ja chcę, aby pozostał, aż przyjdę, to cóż tobie do tego? Ten właśnie uczeń daje świadectwo o tych sprawach i on je opisał. A wiemy, że świadectwo jego jest prawdziwe. Jest ponadto wiele innych rzeczy, których Jezus dokonał, a które gdyby szczegółowo opisać, to sądzę, że cały świat nie pomieściłby ksiąg, jakie trzeba by napisać. Oto słowo Pańskie. Ewangelia jest niesamowicie żywym słowem i niesamowicie aktualnym. My bardzo często w swojej wierze zajmujemy się innymi ludźmi. Oceniamy ich, diagnozujemy, porównujemy. Dzisiaj jest piękny tekst Jezusa, który mówi: nie zajmuj się nim, pójdź za mną. My się pytamy o innych ludzi, co z nim będzie, Panie? Ty pójdź za mną. Rzeczą najistotniejszą jest to, co dzieje się między Tobą a Jezusem. Relacja Twoja z Nim, Twoja komunia z Nim. My zajmujemy się całym światem, który nas rozprasza, relacjami, które nas rozpraszają. Co będzie, co z tym człowiekiem będzie? Co Tobie do tego? Ty pójdź za Jezusem. Buduj komunię z Nim, bliskość z Nim. I pamiętaj, im bliżej będziesz z Jezusem, tym bliżej będziesz z tym człowiekiem, o którego pytasz. Bo nam się wydaje, że to nasza troska, nasza bliskość, nasza miłość. Im bliżej ty będziesz Jezusa, tym bliżej będziesz autentycznie drugiego człowieka. Czymś dla mnie niesamowicie poruszającym jest to, że tekst, kiedy jest spisywany przez Jana, Jan ma prawie 100 lat.
Już dawno powinien być emerytem. I cały czas nazywa siebie uczniem. Niesamowita pokora. To nie jest takie podejście, że ja już wiem, ja już się nauczyłem, ja już się naumiałem, ja już mam pojęcie o tym. On cały czas wie, że w relacji do Jezusa jest uczniem, że podążając za Nim, to nie jest zdobycie jakiejś wiedzy, informacji, że ja już posiadłem i przeczytałem jakieś książki mądre, ale cały czas jestem uczniem w Jego szkole, w naśladowaniu Jego. I coś, co mnie zawsze porusza u świętego Jana i często o tym mówię. Jan, kiedy pisze Ewangelię, nigdy nie pisze o sobie Jan, ale pisze o sobie uczeń, którego Jezus miłował. Nie wiem, czy wyczuwacie, trzeba mieć tupet. Tak o sobie powiedzieć. Uczeń, którego Jezus kochał. Pamiętam, jak byłem młodym człowiekiem, jeszcze klerykiem, zastanawiałem się, no trzeba mieć niezły tupet. No a co, Piotra nie kochał, Andrzeja nie kochał, Filipa nie kochał? A ten o sobie mówi uczeń, którego Jezus miłował. Jezus miłował każdego z uczniów, tak jak ten tego potrzebował. Tylko Jan jest jedynym spośród uczniów, który nigdy nie zwątpił w to, że jest kochany. I to jest ta różnica. Bóg jest nieprawdopodobnie wierny w swojej miłości, chociaż my jesteśmy niewierni. My jesteśmy grzesznikami. To On jest wierny pomimo mojego grzechu. Módlmy się o to, abyśmy mieli w sobie taki tupet świętego Jana, żebyśmy nigdy nie zwątpili w to, że jesteśmy tymi, którzy są kochani, bez względu na to, co się dzieje w naszym życiu, co nam przychodzi przeżyć, jaką historię przejść. To jestem tym, którego Jezus umiłował. A ta miłość potrafi przeprowadzić przez każdą historię w życiu. Amen.